Stadion lekkoatletyczny jest idealnym miejscem do tego, by popracować nad techniką biegu, szybkością i dynamiką.
Sprawdź naszą propozycję ćwiczeń na grzybkach i na drabince koordynacyjnej.
Zapraszamy.
Aby poprawić technikę, możesz wykorzystać grzybki i wykonać zestaw ćwiczeń, który sprawi, że wydłużysz krok i będziesz biegać na śródstopiu. Drabinka to znakomite narzędzie do wykonywania dynamicznych ćwiczeń na rozgrzewkę, np. przed treningiem szybkościowym. Zestaw ćwiczeń przygotuje mięśnie i ścięgna do dynamicznego wysiłku.